Istnieje chwila w ciągu dnia, kiedy wszystko wydaje się cichsze, bardziej intymne, bardziej sprzyjające usłyszeniu głosu Boga. Ta chwila jest teraz. Nadchodzi nowy poranek, a wraz z nim pojawia się możliwość odnowienia swojej wiary, nawet gdy wydaje się ona słaba. Modlitwa poranna to coś więcej niż duchowa rutyna, to oddech dla duszy, szczera rozmowa z tym, który podtrzymuje wszystko, również ciebie. Gdy wiara jest zachwiana, nie oznacza to duchowej słabości, lecz człowieczeństwo. Wszyscy przechodzimy przez dni, w których trudno uwierzyć, gdy Boże obietnice wydają się odległe, a nadzieja ukrywa się za okolicznościami. Ale właśnie w takie dni najbardziej potrzebujemy modlitwy. Modlitwa nie jest tylko aktem religijnym, jest najpotężniejszym sposobem na ponowne dostrojenie serca do Bożej obecności. Słowo w liście do Hebrajczyków, rozdział 11, werset 1 uczy nas, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy i dowodem tego, czego nie widzimy. To oznacza, że wierzyć nie znaczy widzieć. Prawdziwa wiara objawia się wtedy, gdy wszystko wokół mówi, by się poddać, ale mimo to decydujemy się zaufać. Zachwiana wiara to nieutracona wiara. Wystarczy ją ponownie podlać prawdą słowa, szczerą modlitwą, przypomnieniem, że Bóg wciąż jest Bogiem, nawet jeśli nic nie czujesz. Wielu ludzi żyje w przekonaniu, że aby się modlić, trzeba być silnym, mówić pięknymi słowami, mieć pokój w sercu. Ale najpotężniejsza modlitwa rodzi się ze zmęczenia, ciszy, łez. Bóg nie imponuje się pozorem duchowości. On odpowiada na złamane serce, na szczerą duszę, która szuka Go nawet w kawałkach. Jeśli dziś twoja wiara jest zachwiana, jesteś dokładnie w odpowiednim miejscu, by zacząć od nowa. A z Bogiem zawsze można zacząć od nowa. Modlitwa poranna to miejsce, gdzie zmęczona dusza znajduje schronienie. W tej przestrzeni intymności możesz przedłożyć Bogu wszystko, co cię przygniata. Strach przed przyszłością, niepokój ściskający serce, pytania bez odpowiedzi, poczucie, że się modlisz i nic się nie dzieje. Bóg nie ignoruje twoich błagań. Twój głos ma wartość, nawet gdy jest słaby. Twoja modlitwa ma moc, nawet jeśli wypowiadana jest przez łzy. I właśnie dlatego teraz, w tej chwili wiary, ważne jest, by zatrzymać się, zamknąć oczy serca i usłyszeć, co Bóg chce ci przypomnieć. On cię nie opuścił. On cię nie zostawił. I nawet gdy twoja wiara się chwieje, On pozostaje wierny. Boża wierność nie zależy od stałości twojej wiary, ale od Jego natury, a On się nie zmienia. Nie jesteś sam w tej drodze. Istnieje cała społeczność, która również szuka siły, nadziei i odnowy poprzez modlitwę. Napisz w komentarzach to, co dziś nosisz w sercu.
To może być proste: pomódl się za mnie. To wystarczy. W prostocie Bóg działa najgłębiej. I gdy modlimy się razem, coś zaczyna się poruszać w nas. Bo modlitwa ma moc przemieniać otoczenie, ale przede wszystkim przemienia tego, kto się modli. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną dotyczącą konkretnej dziedziny życia lub kogoś, kogo kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: pomódl się za mnie. Będziemy wstawiać się za Tobą z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary, bo gdy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim wszystko oddamy w ręce Boga, upewnij się, że zasubskrybowałeś kanał. A gdy wiara jest zachwiana, właśnie w ten sposób powinieneś się modlić. Panie, na początku tego dnia staję przed Tobą nie dlatego, że jestem silny, ale dlatego, że potrzebuję siły. Zbliżam się do Twojej obecności w modlitwie, nie z wyuczonymi słowami, ale ze szczerym sercem. Ty znasz wszystko we mnie. Każdą wątpliwość, każdą niewypowiedzianą myśl, każdy ból, który noszę w milczeniu. Nawet gdy nie rozumiem, co się dzieje, wybieram szukać Twojej obecności, bo wiem, że tylko Ty możesz przywrócić osłabioną wiarę. W tej chwili porannej modlitwy uznaję, że potrzebuję Twojego prowadzenia. Gdy wszystko wydaje się niepewne, gdy drogi są zamknięte, gdy serce się chwieje, przypominam sobie, że jesteś Bogiem, który otwiera drzwi tam, gdzie nie ma wyjścia. Jesteś Bogiem, który podtrzymuje nawet wtedy, gdy nogi się potykają. I dlatego, mimo zachwianej wiary, trwam, bo wiem, że Twoja łaska mi wystarczy. Panie, umocnij moją duszę. Odnów siły, które zginęły w życiowych walkach. Dotknij tych miejsc we mnie, które są zmęczone. Przypomnij mi, że wiara to nie brak lęku, ale odwaga, by iść dalej mimo niego. Napełnij moje serce nadzieją. Usuń niewidzialne ciężary, które noszę, a które znasz tylko Ty. Oczyść mój umysł Twoim słowem. Niech prawda nieba uciszy kłamstwa, które strach próbuje zasiać. Dziś modlę się o wewnętrzne uzdrowienie. Uwolnienie z winy, która paraliżuje, z wspomnień, które każą wątpić w Twoją miłość. Niech Twój Duch Święty odwiedzi te najgłębsze miejsca we mnie, do których tylko Twoje światło ma dostęp. Uzdrów moją historię, odnowij moją wiarę, odbuduj moje zaufanie do Twojego działania. Pokaż mi, że nadal istnieje żywa obietnica nad moim życiem, nawet jeśli wszystko wydaje się zapomniane. Modlę się też za moją rodzinę, za każdą osobę, która mnie otacza. Niech Twój pokój wypełni nasz dom. Niech Twoja obecność będzie odczuwalna w każdym pomieszczeniu.
Chroń nasz dom przed wszelkim złem, przed zamętem, przed niezgodą. Niech Twój głos będzie głośniejszy niż każdy konflikt. Niech Twoja miłość nas zjednoczy. Niech Twoja ręka nas ochrania. Panie, jeśli dziś czegoś potrzebuję, to usłyszeć Twój głos. Jedno Twoje słowo wystarczy, by zmienić wszystko. A nawet jeśli odpowiedzią jest cisza, pomóż mi ufać, że wciąż masz wszystko pod kontrolą. Powierzam Ci ten dzień. Powierzam każdy plan, każdą myśl, każde wyzwanie. Powierzam moje lęki, moje pytania, moje marzenia, bo wiem, że wszystko, co jest w Twoich rękach, zostaje przemienione. Jeśli ktoś teraz modli się razem ze mną, płacząc, czując się bezsilny, dotknij tej osoby, Panie. Pokaż, że to nie jest koniec, że wciąż istnieje nadzieja, że ten dzień może być nowym początkiem. Niech ta poranna modlitwa będzie jak balsam dla otwartych ran. Niech przynosi wiarę tam, gdzie jest wątpliwość. Niech przynosi pokój tam, gdzie jest zamęt. Niech przynosi pewność, że Ty wciąż masz doskonałe plany, nawet gdy wszystko wydaje się rozbite. Pomóż nam wierzyć, nawet gdy nie widzimy. Pomóż nam czekać, nawet gdy wszystko krzyczy, by się poddać. Pomóż nam trwać, nawet gdy dusza prosi o odpoczynek. Niech nasza wiara dziś będzie karmiona pewnością, że Ty jesteś wierny i że nic, przez co przechodzimy, nie jest Ci obojętne. Ty ocierasz każdą łzę. Ty przyjmujesz każdy szept modlitwy. Ty widzisz każde wołanie wypowiedziane w ciszy duszy. I nawet jeśli dni są trudne, wybieram wierzyć, że Twoja miłość nadal mnie otacza, że Twoja dobroć nadal mnie prowadzi, że Twoja obecność wciąż mnie obejmuje, bo prawdziwa wiara nie zależy od uczuć, ale od decyzji. Dziś decyduję się ufać, nawet z drżącym sercem. Decyduję się trwać, nawet ze zmęczoną duszą. Decyduję się powstać, nawet gdy brakuje sił. I przez cały ten dzień niech ta modlitwa nie zgaśnie we mnie. Niech dźwięk Twojego głosu wciąż rozbrzmiewa wewnątrz mnie. Niech prawdy Twojego słowa mnie podtrzymują, gdy wątpliwości chcą krzyczeć głośniej. Niech Twój duch przypomina mi, że jestem bezpieczny w Twoich rękach i że nawet gdy wiara się chwieje, Twoja wierność pozostaje niezachwiana. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli poczułeś, że Bóg mówił do Ciebie w jakiś sposób, napisz Amen w komentarzach. Ten prosty gest to sposób, by zapieczętować tę modlitwę wiarą i zjednoczyć swój głos z naszą wspólnotą. Każde amen to życie, błaganie, nadzieja, która się podnosi. A my czytamy, modlimy się i wstawiamy się za każdym z was. Codziennie o 6 rano jesteśmy tutaj z nową modlitwą, nowym rozważaniem, nowym słowem wiary i nadziei.
A może podczas kolejnego spotkania usłyszysz właśnie tę odpowiedź, na którą w ciszy czekasz. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby codziennie otrzymywać modlitwy, które wzmacniają Twoją wiarę i pomagają zacząć dzień z kierunkiem. Zostaw polubienie, by to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto również potrzebuje odnowić swoją wiarę, z kimś, kto milczy, ale potrzebuje być dotknięty Bożym pokojem. Do zobaczenia jutro. Niech Bóg dalej mówi do Twojego serca.